To będzie historyjka w stylu takim, że po prostu moje życie, jak dorostam, tylko będzie w przyspieszonym tempie i będzie bez dźwięku. I będę tylko włączać dźwięk, jak będzie na przykład 5 lat później, 3 lata później i tak dalej. Ona chciała zabrać. Dobra, lecimy robić dom. Jeszcze teraz będziecie mnie słyszeć. Jak już zacznie się totalnie historyjka, to nie będziecie mnie słyszeć.
Jeżeli wiecie, jak się robi live, że ja gram, a wy po prostu gadacie na live, czyli piszecie, to piszcie w komentarzach.
Dobra. Czyli tu mam. Dom tak wylosowałam. Dobra. Jakiś fajny domek. A ten jest taki fajny. Później oczywiście będzie się zmieniać dom i miejsce zamieszkania, no bo będę się, powiedzmy, przeprowadzać, ale nie tak często. Dobra. Jak wszystko przygotuję, zobaczycie i was oprowadzę jeszcze z dźwiękiem, a teraz na chwilkę pajo. Dla was to będzie sekunda, dla mnie dłużej. Dobra, pajo. A jeszcze niczego nie zrobiłam, tylko weszłam na górę. Jeżeli nie będzie czego słuchać, to sorry. Dobra, teraz na serio, na chwilę. I jeszcze na się dopatrzę i patrzcie, znalazłam nowe rzeczy. Teraz mi o nich mówił, ale dopiero teraz je znalazłam. A to tu są jakieś nowe rzeczy do pudła. Tu są o, widzicie, plamy można zrobić, że mamy. O, wreszcie szukałam tego. I zróbcie, żebym chociaż miała ten przycisk. A jak nie, to ten. Błagam was. Dobra, tu są takie beczki jakieś. Tam się nie interesuje. O, takie fajne lampy. Te rzeczy były, ale nie oglądam. Pająka na ścianie można mieć. Albo gdzieś, a tu? A, o tym nie wiedziałam, o tym, o tym, o tym i o tym wiedziałam. Dobra, teraz na serio. Oczywiście. Dobra, wyszłam z tego pokoju i Zeszło mi żeby nie było czego widzieć. Ja nie zauważyłam tej szapki wcześniej na plecach, ale dobra, nie o to chodzi. No, ona woli właśnie róż, ale lubi też zieleń, no bo lubi żaby. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy i pom, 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 pom. To jest barierka, żebym nie spadła, tylko nie udało mi się równo. Ale nie chciało mi się więcej razy próbować. To jest dywan. Tu lampka, światełka i telewizor mały. Rzeczy, które zauważyłam, że są nowe. O nie, dobra, nie będzie dywanu. To. Albo po prostu ich nie widziałam. To, to. I wcześniej przeglądałam to. Ej, to teraz jest przegląd rzeczy. Tu widziałam wszystko, tu też. A, tu mnie nie obchodzi. I to, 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 tego nie było. Chyba tego nie było, jeżeli to pamiętam. Tego nie było. Tu nie wiem, co było, a co nie. To wszystko było, jeżeli dobrze pamiętam. Tu nic nowego chyba nie ma. Tu nic nowego chyba nie ma. Nie wiem, bo nie patrzę tu często. Nic nowego nie ma. Tu pokazałam tu, ale to już jest, można powiedzieć, to jest to i to. Takie z nowszych bardziej. Tu nic. O, hehe, walizy. Lasery takie były. Tu nic nowego chyba. Tu nie wiem, czy jest coś nowego. Tu nic nowego chyba nie ma. Tu nic nowego nie ma. Nic nie. To jest nowe. Tu nic nowego nie widzę. To jest nowe. Piaskownica. Jeszcze będziemy urządzać to tu. Tu nic nowego. Tu nie wiem, czy jest coś nowe. Tu nic nowego. To chyba jest tylko nowe. To jest całe nowe. O nie. Dobra. Tu nic nowego, nic nowego. Dobra, sami sobie zrobicie przegląd. Ja sobie naprawię ten pokój, bo wszystko pousuwałam.
Później wyjdziemy na ogród i będzie ozdobiony ogród. Na razie. A jeszcze to i to jest chyba nowe. Nie widziałam tego na 100%. Dobra, teraz na serio. Dobra, taki będzie pokój, bo mi się nie chcą meblować. Lecimy, lecimy na dwór. Wiem, że tu mam mnóstwo piasku, ale nie będzie w nim zabawek, więc dlatego lecimy na dwór, hop. Tu sobie zrobimy taką mini plażę, tylko czekaj, a tu jest to przejście i jak jest... Czekaj, a to... A nie. Myślałam, że to się tak zmieni, ale jednak nie. Dobra. Lecimy gdzieś w fajne miejsce. Dobra, mamy duży garaż, w garażu to będzie. Albo nie. Ej, tu jest fajne miejsce. No. Och, nie chcę stawiać telefonu. Czekaj, gdzie... A, dobra. Tu to było. Nie tu, tylko tu. Piaskownica. I ta piaskownica jest na tyle fajna, że są foremki, są łopatki i jest nawet misiu. I tylko misiu można zabrać. Trochę... A nie, to są krabki, przepraszam. Dobra. Ej, w sumie to będzie jednak ten filmik meblowanie i będzie druga część już teraz dorastania. A teraz bajo, ale jeszcze muszę wam coś powiedzieć. Nie mogłam sobie wymarzyć takich średnich widzów. Jak wyjeżdżałam, bo wyjeżdżałam w górę, miałam 514, 15, coś takiego subów. Jak wróciłam 227 jakoś tak subów. Czemu? Postarajcie się chociaż zdobyć to 5, 5, 5. To nie wiem, jak się dobra. Bajo, ciągle będę na tym serwerze. Teraz na serio. Bajo, bajo.